Hejka, tu simartur. Kolejne nowości przybyły, a w nich świat mrocznego kosiarza. Czy zastanawialiście się kiedyś, czy on może być trochę bardziej simowy i wrażliwy? Ja na pewno nigdy nie myślałem, że będę mógł z nim pracować i w pewnym sensie wcielić się w niego. Albo w inną stronę. Może postarać się o dziecko z mrocznym kosiarzem. Nie no serio. Zapraszam na film, w którym przekażę wam kilka informacji od samego mrocznego kosiarza. Na początek zróbcie mi przyjemność i kliknijcie łapkę w górę pod tym filmem oraz napiszcie kilka słów w komentarzu. Będzie mi bardzo miło i dzięki temu jeszcze więcej z was będzie miało szansę zobaczyć ten film, a ja będę mógł przekazać te wszystkie informacje. Każdego dnia umierają setki tysięcy simów. Powszechnie błędnym przekonaniem jest to, że to mroczny kosiarz jest temu winien. Ale prawda jest taka, że starość, ogień i gniew pochłaniają więcej simowych istnień niż jakiekolwiek inne formy śmierci, a żniwiarz po prostu kosi już martwe dusze. Zawód mrocznego kosiarza jest skromnym zawodem, który zaczął się od życia. Mroczny ma wielu stażystów, którzy dołączają do niego w tej pełnej obowiązków karierze i pomagają przenosić duszę na drugą stronę, gdy już awansują na żniwiarzy. Wszyscy żniwiarze mają bardzo wysoki procent realizacji tygodniowych limitów. Ci, którzy żyją życiem ściganym przez śmierć, zdecydowanie zwiększają szanse na ostateczne odwiedziny jednego z kosiarzy. Każdy jest inny, ale trzeba przyznać, że simowie z tą cechą wykorzystują każdą chwilę. Liczba młodych dorosłych simów, którzy nie zastanawiają się, co ostatecznie chcą osiągnąć w życiu, jest zdumiewająca. W końcu przejęcie odpowiedzialności za podróż swojego życia może przynieść wiele korzyści. Twoje pragnienia, cechy, aspiracje, one wszystkie przyczyniają się do życia. Ale czasem jest to niewystarczające. Jednak lista życzeń to naukowo potwierdzona metoda zapewnienia prawdziwego spełnienia. Przecież zawsze możesz wyrzucić listę, zacząć od nowa lub zrobić jeszcze więcej. Możliwości jest wiele, po prostu zacznij. Lepiej dzisiaj zrobić to, co mogłeś zrobić jutro. W końcu nigdy nie wiesz, kiedy dotknie cię zimny dotyk śmierci. No właśnie, na przykład nowej śmierci, przez kruki. Tak naprawdę to bardzo dobrym pomysłem byłoby rozważenie tego, czy może jest czas już na sporządzenie testamentu? To jest bardzo proste i można to zrobić w różnych miejscach i w każdej chwili. Uporządkuj swoje sprawy. W końcu to może być twoja ostatnia szansa, aby powiedzieć osobom, które zostawisz, co naprawdę do nich czujesz albo co o nich naprawdę myślałeś. Czy wiesz, że najwcześniejsze nagrobki są prawie tak samo stare jak mroczny kosiarz? Jest spora ilość nowych nagrobków, które można modyfikować. Podobno mrocznemu kosiarzowi brakuje związku ze śmiertelnością. Podobno mroczny kosiarz lubi tych, którzy posiadają cechę makabryczny, ale jest też nowa cecha sceptyczny. No właśnie, twój sim umarł. W chwili śmierci większość dusz myśli, że to koniec gry. To nieprawda, za zasłoną czeka nowe życie, tylko w innej formie. Możesz kontynuować życie już jako duch, a żeby sobie z tym wszystkim poradzić, są pewne sposoby. Nawet jeśli skończysz swoją listę, możesz odkryć, że jako duch masz nowe pragnienia. Ale to nie wszystko, bo są też nowe moce, które pomogą ci dokończyć niedokończone sprawy. Możesz wykorzystać swoje moce w dobrym celu, aby ułatwić życie innym. Możesz też pójść w inną stronę i być bardziej neutralny, albo po prostu niemiły, niemoralny, aż w końcu dokończysz swoje niedokończone sprawy. W takiej sytuacji moce, które udało ci się zrobić, pozostaną z tobą na zawsze. Ale jest też druga możliwość, to znaczy odrodzenia.
Możesz przestać być duchem i znów wrócić do życia. Może teraz będzie lepsze? I są na to dwa sposoby. W pierwszym możesz narodzić się w wybranej przez siebie rodzinie jako małe dziecko, a do tego możesz zachować swoje umiejętności z dzieciństwa oraz cechy nagradzające. Ale możesz też zacząć od nowa w każdym wieku. Jako młody dorosły, nastolatek, dorosły. No i w takiej sytuacji możesz nawet zmienić swój wygląd. Nie musisz wyglądać tak jak wcześniej. Możesz wrócić jako swój własny prawnuk lub dołączyć do domu swoich bogatych sąsiadów. Mroczny kosiarz sam nie jest w stanie tego zrobić, więc raczej tego nie popiera. Ale dla tych, którzy wracają do żywych, jest dostępny zupełnie nowy aspekt życia. Więc nie bój się śmierci, po prostu przyjmij co dalej. To już wszystko, ale to nie koniec, to dopiero początek. Koniecznie napisz mi w komentarzu, czy podoba Ci się nowy dodatek, bo ja jestem nim zachwycony i już czekam na jego premierę. Dziękuję Wam kochani za dzisiaj, ściskam Was mocno, trzymajcie się i do następnego.